Cześć. Mam na imię Paweł, to nasz kanał Fotografia jest Fajna. Pogoda nie zawsze chce współpracować. Przeważnie jest tak, że w poniedziałek świeci piękne słońce. We wtorek no, jest naprawdę cudownie. W środę mówisz, już nie możesz wytrzymać, mówisz tylko do weekendu, żeby tylko ten weekend dotrzymać, ja pójdę i będę robił te zdjęcia. Jest taka pogoda, tak jak w tej chwili jest piękna jesień. Pojadę gdzieś daleko, zrobię jakieś piękne zdjęcia. W czwartek mówisz, nie, już masz zaklepany, zarezerwowany nocleg. W piątek po południu zaczyna się chmurzyć. Budzisz się w sobotę rano, siąpi deszcz. Pogoda jest mdła. Jak siąpi deszcz, to jest jeszcze pół biedy. W niedzielę jest tak samo. Pojechałeś, no i co? No i musisz robić zdjęcia tak jak jest. No, nie można nie robić zdjęć. Taka pogoda, tak jak w tej chwili. Nie ma problemu. No, my w ten sposób wyjechaliśmy na kilka dni na Podlasie, gdzie się okazało, że budzimy się i mamy cudowną szarość dookoła. Piękna szarość, takie różne odcienie tej szarości są. Jest szarość jaśniejsza, jest szarość ciemniejsza. Ogólnie szary, jesienny dzień. I też robiliśmy zdjęcia. A dzisiaj Ci pokażę, jak robić, powiem, wytłumaczę, jak robić zdjęcia przy każdej pogodzie, po to, żeby one dobrze wychodziły. Żeby ładnie się prezentowały. Zapraszam Cię na film. To, że pogoda każda jest dobra na zdjęcia, to o tym każdy mówi, każdy wie. Natomiast są pogody, przy których zdjęcia się praktycznie same robią, to wiadomo o tym. Natomiast taka jak w tej chwili, tu mamy las jesienny, późno jesienny las, troszeczkę liści. Na szczęście w nocy padał deszcz tym razem. Więc jak padał deszcz, to się zrobiło troszkę błyszczącego na tym wszystkim. Jak to sfotografować? No, co jest ważne? Ważne jest to, żeby wyjść w ogóle, ale no, żeby nie zapomnieć aparatu. Raz mi się zdarzyło w życiu wyjechać na plener i zapomnieć aparatu. A miałem, no i wracaliśmy się. E, ale co jest? Balans bieli. Bardzo ważny jest w takim wypadku, przy takiej pogodzie, balans bieli, bo automat w aparacie będzie chciał zrobić, żeby to zdjęcie było poprawnie naświetlone, czyli poprawnie kolorystycznie, czyli na, w neutralny sposób. A jesień nie jest neutralna. Automat spowoduje, że to zdjęcie będzie takie bardziej bez, bezpłciowe. I trzeba trochę zwiększyć ten kolor, tą kolorystykę, hmm, ocieplić, o, ocieplić to, tą, tą barwę, żeby to wyglądało ładnie i ciekawiej. Temperatura w tej chwili, tak jak patrzeć, zmierzymy ją, ja myślę, że jest około sześciu tysięcy kelwinów. sześć tysięcy kelwinów, ponieważ jak jest mm, grubsza warstwa chmur, słońce się przez nią przebija y, i fale mm, czy od czerwonego idące w tą stronę są tłumione i przychodzi więcej niebieskiego, więc temperatura jest wyższa, co oznacza, że kolor jest bardziej niebieski. Ta kamera w tej chwili ona jest na automatycznym balansie bieli ustawiona, w związku z tym ona to skorygowała, ale gdybym nie skorygował i zostawił na przykład na słoneczku, to bym miał zdjęcie zrobione normalnie. Zresztą, no co, no weźmy, zróbmy zdjęcie na moim aparacie, który lubię. O, trochę muszę go przestawić, bo ostatnio go ustawiałem na jakimś innym. I spróbujmy zrobić zdjęcie z balansem bieli automatycznym i balansem bieli takim, żeby to było ładnie, żeby ten kolor był taki nasycony. Oczywiście ja fotografuję w formacie, w rawach i mogę to zrobić później jeszcze na komputerze, ale ja uważam, że co można zrobić w aparacie, to jest lepsze niż później na komputerze. Oczywiście przy takiej pogodzie statyw jest rzeczą bardzo ważną. Mój pogląd na temat statywu, widać mój statyw? Widać. Mój pogląd na temat statywów był w filmie o statywie. O tu będzie, o tu będzie link na górze do niego, można sobie tak kliknąć i zapamiętać i później obejrzeć. Gdzie uważam, że nieważna jest marka statywu, ważna jest jego jakość i waga, a ona wynika niestety bardzo często z ceny statywu. Czyli statyw za dwieście złotych, nawet jeśli jest bardzo dobrej firmy, z naklejką bardzo dobrej firmy, to i tak będzie lekki i miękki, a statyw, który nawet jest taki firmy nieznanej albo mało znanej, ale będzie kosztował dużo więcej, na pewno będzie statywem solidnym i porządnym. Oglądałem takie, dobra, to będzie jako reklama, Benro oglądałem, statyw na takich grubych nogach. Piękny statyw, jejku. Mógłbym się w nim zakochać, oprócz tego, że był za duży. Był olbrzymi, albo leciutki w zamian, w zamian tego. Także statyw. Aparat, czułość to no w sumie no, lepiej jest niższe czułości używać. Może trochę bliżej podejdę jednak. Zostawmy, o, o tutaj podejdę. Widać statyw? Podniosę go do góry, żeby widać było, że mam aparat. Nie, nie będę widział, co robię. Wiem, mogę włączyć ekran tutaj i live view. Nie lubię live view.
Spójrzmy, przełączę w tym wypadku na opóźniacz dwusekundowy, po to, żeby ten nie poruszyć aparatem. Włączę go w to, co powinienem, czyli w A V, czyli priorytet przysłony. Mam przysłonę, no takiego krajobrazu przysłona przynajmniej średnią trzeba używać, czyli w granicach ośmiu, żeby uzyskać taką głębię tego, tego co widzimy. Dobra, włączmy Live View i możemy sobie przekadrować na Live View. O, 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 o. Dobrze, sprawdźmy szybko balans bieli. Wyłącz mi Live View, pokaż mi ton tutaj. Balans bieli mam, <clears throat> przepraszam. Włączmy mu automatyczny balans bieli, bo o to chodziło. Live View. I co? Troszkę bardziej w prawo. Widać, że robię zdjęcie? Tak trochę widać. O, dobra. A czemu dziesięciosekundowy? Ja źle ustawiłem. dziesięciosekundowy balans bieli. Ja robiłem zdjęcia wczoraj, w związku z tym miałem balans bieli ustawiony na chmurki. Dobrze, a teraz zmienimy mu, wyłączę to, zmienimy mu balans bieli na chmurki. Czyli około sześciu tysięcy kelwinów. On ma takie obrazkowe menu. Większość ma takie obrazkowe menu. O, widać tutaj. Gdzie mogę, jak wybieram balans bieli, to mi przeskakuje. Pokaż jeszcze raz, poproszę. I pokazuje mi, oprócz tego, że jest automatyczne słoneczko, mm, cień w budynku. To jest jeszcze wyższa temperatura. Jest, tutaj pokazuje siedem tysięcy, chmurki sześć tysięcy kelwinów, bez stopni. Kelwiny nie mają stopni. To jest inna miara. Momencik, zaplątałem się w kabel od mikrofonu. <clears throat> I co, ustawiłem na sześć tysięcy? Zapamiętał? Tak, ustawiłem na sześć tysięcy. Spróbujemy wykadrować to samo w miarę. Dobra, to wykadrujmy inaczej, żeby było widać, że jest inaczej. Zmieńmy mu na dwusekundowy. Dobra, jest dwusekundowy. Zrobiłeś? Ja nie robię na live przeważnie. Pokaż mi to. Tamto. Większej różnicy nie ma, ale widać. To będzie widać dopiero, jak wrzucę to na komputerze, bo to na tym to nie widać. Widać, że to zdjęcie jest cieplejsze. A jesień jest cieplejsza. Jesień musi być cieplejsza. Jeśli pokazuję zdjęcie jesieni, to chciałbym, żeby ono było cieplejsze. Co jest jeszcze ważne przy fotografowaniu przy takiej pogodzie jak ta? Przeważnie, yy, tak, światłomierz jest, nie, zacznijmy od słońca. Ważne jest, gdzie jest słońce. Ja go nie widzę, ale mimo wszystko ono, ja wiem, że ono jest tam.
Ale jak zacznę chodzić dookoła drzewa, to zobaczę, że jest ciemniej i jaśniej. I też trzeba mimo wszystko, że tego słońca nie widać, trzeba brać pod uwagę to, że słońce istnieje i patrzeć na jego kierunek i starać się zrobić zdjęcia tak, żeby ono było w miarę z boku, bo mimo wszystko jednak jakiś cień, to niewidoczne słońce, no niewidoczne, i rozproszenie daje całe niebo, mimo wszystko jednak jakiś cień na tych drzewach będzie i jakaś, y, przez to powstanie pewna głębia. Jeśli fotografujesz w J P G-ach albo później wywołujesz rawa, to troszeczkę kontrastu można zwiększyć. Plus ja zawsze przy takich zdjęciach tutaj, bo aparat jest, ja, aparat jest zrobiony na to, yy, nie, wyłącz mi to wszystko. Aparat jest zrobiony tak, że on mierzy światło przy warunkach standardowych. Standardowe warunki to jest określane jako szesnasto-osiemnastoprocentowa szarość. A tutaj w tej chwili jest ciemniej. I czym ciemniej, czym obiekt jest ciemniejszy, czyli jeśli ja bym wszedł w, o tam, w tamten gęściejszy las, gdzie są sosny, świerki, świerki, to tam jest jeszcze ciemniej, więc korekcję ekspozycji dałbym na minus. Zresztą tak jak patrzę tutaj na tą kamerę, to też ma ustawione, ta co kręci na automacie, widzę korekcję ekspozycji też jest na pół E V na minus, po to, żeby to, że normalnie aparat się pomyli w ocenie światła w takich warunkach. Więc aparat, jakby spojrzeć na mój aparat, to jest tak samo kawałek na minusie zrobiony. Też jest, też naświetla to minimalnie na minusie. Oczywiście tam, jeśli ja robię w rawach i wywołuję to zdjęcie później, to czy to będzie jeden w tą, jeden w tamtą, to ja to spokojnie skoryguję na komputerze. Nie ma problemu żadnego. Zdjęcia robione w takich warunkach yy, wymagają przeważnie mocniejszej obróbki, staranniejszej obróbki. Yy, one same z siebie, zrobione od razu na czysto, mogą być za mdłe. Natomiast to samo zdjęcie, obrobione później, będzie zdecydowanie ładniejsze. Zresztą no to zróbmy jakieś zdjęcie, które tutaj wyciągnę mu tylko na długi o ten, żeby pokazać, że, że ten. Daj mi live view. O, to, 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 to. Poszukajmy czegoś, co byśmy mogli sfotografować. Takiego ciekawego. O, nawet to sfotografujmy. Mamy przysłonę, przysłonę osiem, czułość I S O sto. Jest tak pół E V mniej więcej mniej pokazane, żeby naświetlił. Czas zero przecinek trzy sekundy, czyli na trzecia część sekundy, czyli z ręki już tego się nie da utrzymać. Oczywiście ja wiem, mógłbym włączyć stabilizację.
Ale stabilizacja do ogniskowej, w tym wypadku sto milimetrów, znaczy ogniskowa normalnie czas powinien wynosić jedną setną część sekundy, czyli jeden E V to będzie jedna pięćdziesiąta, jedna dwudziesta piąta dwa, jedna piętnasta trzy, jedna piętnasta trzy, jedna no dwunasta, no, to, szósta sekundy cztery. Yy, dobrze mówię? No mniej więcej. Zaraz zobaczymy. Jedna szósta, jedna trzecia, jedna druga, pięć sekundy. Nie, dwie sekundy. Jeszcze raz. Jedna setna sekundy to jest zero, jedna pięćdziesiąta jeden E V, jedna dwudziesta piąta część sekundy dwa, jedna piętnasta część sekundy trzy, jedna yy, szósta część sekundy cztery, jedna, no to tak, to mniej więcej pięć E V w tej chwili jest za mało światła w stosunku do tego, co mam ogniskową. I ta stabilizacja mogłaby to utrzymać, a nie musiałaby. Ale po co się męczyć ze stabilizacją? Sprawdzam zawsze tylko, czy mam wyłączoną stabilizację, stawiając na statyw, bo jeśli oglądałeś film o stabilizacji, to wiesz, że stawiając aparat na statywie trzeba ją wyłączyć. W nie wszyscy, niektóre aparaty potrafią i obiektywy, bo to tak ten, wykrywać to, że stoją na statywie i wtedy nie trzeba wyłączać. Ale dobrze jest wyłączyć. Dobra, spróbujmy zrobić to zdjęcie. O nie, ty masz wyłączoną, masz punkt ustawiony ostrości. Dobra, ale nacisnąć muszę ręcznie. Jeszcze go nie opanowałem do końca, bo to jest mój nowy aparat. Zrobię, próbuję, zresztą to zdjęcie jest. No dobra, spróbuję to zdjęcie później yy, obrobić. Znaczy i tu, i tu za sekundkę zaraz wrzucę zdjęcia dwa, czyli nieobrobione zdjęcie i zdjęcie obrobione, o tu pójdzie. Obrobione zdjęcie, które już jest poprawioną ma kolorystykę, zrobione jest fajniejsze, ciekawsze, lepsze. Także chwilę nad nim będę musiał popracować. Dobra, zapraszam Cię do obejrzenia jeszcze galerii zdjęć na koniec, które zrobiliśmy niekoniecznie tu i teraz, dzisiaj, bo od kilku dni robimy zdjęcia mniej więcej przy takiej pogodzie, ale też wy, zbieraliśmy zdjęcia jeszcze jakieś starsze, które gdzieś tam robiliśmy też przy takich mdłych pogodach, mdła pogoda, w przy cudownej szarości też chcę wrzucić, żeby pokazać, że da się. Da się, tylko tyle, że wszystkie zdjęcia w galerii, nie łudź się, są obrobione. To nie jest tak, że to jest zdjęcie prosto z aparatu. Nie. I że zdjęcie prosto z aparatu przy takiej pogodzie ktoś powie, że wow. Nie, to zdjęcie trzeba obrobić, ale nie przesadzać. Obróbka nie jest najważniejszym elementem zdjęcia. Najważniejsze w zdjęciu jest zdjęcie. Obróbka ma tylko Pomóc wyciągnąć to, co w tym zdjęciu jest ładnego, albo to, co ja widziałem, fotografując. A nie, że ja robię byle jakie zdjęcia, a później obróbką robię z tego takie gadżeciarskie i fajnie. Nie, ja robię dobre zdjęcie, ładnie skadrowane, starannie skadrowane, skadrowane w sposób albo zgodny z zasadami, albo zgodny z logiką tego, co bym chciał przedstawić. Zdjęcie, które jest technicznie dobre, czyli technicznie poprawne, czyli ostre, tam gdzie ma być ostre, bo jak nie ma być nieostre, to ma być nieostre. Dobre zdjęcie. I dopiero wtedy je takie zdjęcie, jak już jest dobre, i mm, jest dobre, i trzeba je wtedy wrzucić do komputera i troszeczkę jeszcze poprawić za pomocą obróbki w programie graficznym jakimś. Dobra. Dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam do obejrzenia innych filmów, do obejrzenia filmów na kanale analogowym, który tam też jest i się bardzo ładnie rozwija. I co? Galeria i do zobaczenia za tydzień. Cześć.